To nie lada gratka. Rezydencja papieska w Castel Gandolfo od dziś nie jest już dla nikogo tajemnicą. To decyzja samego papieża Franciszka, który jest zbyt zajęty, by odpoczywać, choćby o 30 kilometrów od Rzymu. Dlaczego więc nie udostępnić by tego miejsca pielgrzymom i turystom?
Questo è un luogo meraviglioso, molto importante dal punto di vista storico. Basta pensare che ci hanno lavorato grandi architetti come Gian Lorenzo Bernini, come il Borromini, come Carlo Maderno.
To z tego balkonu Jan Paweł II odmawiał z wiernymi niedzielną modlitwę Anioł Pański, kiedy tu bywał. A bywał często, począwszy od 10. dnia od rozpoczęcia pontyfikatu. Po nim stonowane wnętrza i piękne ogrody dawały odpoczynek także Benedyktowi XVI. Przy tym stole powstało wiele encyklik i homilii. Jeśli ktoś spodziewał się przepychu po rezydencji Castel Gandolfo, będzie zawiedziony. Nawet w sali tronu papieskiego tylko niektóre elementy są złocone. Rodaków Jana Pawła II najbardziej wzrusza papieska kaplica, a w niej obraz Matki Boskiej Częstochowskiej pośrodku i dwa obrazy upamiętniające obronę Jasnej Góry i bitwę pod Osowem w 1920 roku, czyli cud nad Wisłą. U lwowskiego malarza Jana Henryka Rosena zamówił go sam papież Pius XI, który jeszcze jako nuncjusz papieski w Polsce był świadkiem obrony Polski przed bolszewikami. Jako jeden z nielicznych dyplomatów został wówczas w Warszawie.
Quando San Giovanni Paolo II venne qui a Castel Gandolfo, se le trovò nella cappella privata.
Rezydencja służy następcom świętego Piotra od XVII wieku, kiedy kupił ją Klemens VIII, ale papieże nie zawsze tu przyjeżdżali. Od tamtych czasów na 33 papieży gościło tu tylko 15. Zdarzyło się, że wrota zamknięto nawet na 40 lat. Dziś jednak mieszkańcy miasteczka nie wyobrażają sobie życia bez pielgrzymów.
All'inizio ci siamo trovati proprio spaesati e preoccupati perché il fatto che fossero chiuse le ville, le persone non venivano più a visitare Castel Gandolfo e quindi ci si è creato un problema anche economico.
Papieska rezydencja otwarta jest codziennie. Można również zwiedzać ją w pakiecie, razem z muzeami watykańskimi i przejażdżką pociągiem ze stacji San Pietro koło Watykanu. Sypialnia papieska wywarła największe wrażenie na pierwszych zwiedzających, no bo do tej pory mało który zwykły śmiertelnik miał okazję dotrzeć do tego miejsca. I mało kto wie, że w tym łożu, w którym sypiali papieże, urodziło się aż 40 dzieci. To wszystko było podczas II wojny światowej, kiedy w 1944 roku wokół toczyły się krwawe walki. Tutaj urządzono małą salę porodową. Z Castel Gandolfo dla wydarzeń Urszula Rzepczak, Polsat News.